Tutaj mam przygotowane dwa i pół kilograma ogórków. Ogórki wcześniej namaczamy w wodzie co najmniej na godzinę. Ja moczyłam dwie godziny. Cztery marchewki, cztery cebule, dwa duże ząbki czosnku. Dużą miskę sobie przygotowujemy. No i prze-, przede wszystkim przyprawa gyros. Pozostałe przyprawy zobaczycie w trakcie przygotowywania. Ogórków nie e, obieramy ze skórki, tylko kroimy. Jak pokroimy, to zobaczycie, jak ja pokroję. To już Wam wszystko pokażę w następnej scenie. Kochani, mój mąż mnie w końcu <laughs> zaczął nagrywać. W związku z tym, że mam statyw, to już sama się ciągle nagrywam, ale poprosiłam go, żeby mnie nagrywał. E, Alessandro, avvicinati. E, słuchajcie, takie mają być plasterki, nie za cienkie. Fajnie, że jesteście na moim kanale. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, lajka i zaglądajcie na inne przepisy. A ja do roboty. Ten od ogórka tutaj tą końcówkę obcinamy i wyrzucam, no bo takie nie nadają się do naszej sałatki, żeby wrzucać. Także pamiętajcie, końcówki należy wyrzucić. Do tej sałatki używamy takich średnich ogórków, jak widzicie, nie bardzo dużych, żeby nie było dużo ziaren. I zobaczcie, jak to wygląda. Tak właśnie wygląda ogórek po przekrojeniu, a ten większy to już ma takie ziarenka, więc nie bardzo. No akurat jeden mi się taki trafił. A tutaj właśnie odkrawam te końcówki. Słuchajcie, i tutaj już pokroiłam marchewkę tak, na tarce, na tych właśnie widzieliście na której stronie, a cebulę w półksiężyce, takie właśnie cieniutkie. I teraz dalej kroimy nasz czosnek. Czosnek drobno, na drobne takie plastereczki. Ja uwielbiam sałatki, często je kupowałam. Nigdy nie robiłam tej sałatki gyros, ale skoro zrobiła moja bratowa i powiedziała, jest przepyszna, to znaczy, że jest przepyszna. Tutaj mam dwa ząbki czosnku pokrojonego, wrzucam tu i zaraz biorę przyprawy, które dodamy do e, naszych warzyw. I, i teraz wsypujemy trzy szklanki cukru, Ok. Jedna szklanka octu. O. Pół szklanki oleju rzepakowego. Mm. Ok. I jedno opakowanie gyros. To wszystko zamieszamy. Przykrywamy, kochani, pozostawiamy na sześć do ośmiu godzin, czyli my się, jak przejdą smakiem nasze warzywka. Słoiki sobie teraz przygotowuję do mojej sałatki. Sterylizuję przygotowaną wodą. Niektóre osoby sterylizują w piekarniku, ale ja tą metodą robię i jest sprawdzona. Wyciągam ze zlewu oczywiście, kładę, żeby obciekło z wody i wysuszam ściereczką. Tak wygląda sałatka. Stała w sumie sześć i pół godziny. Zobaczcie, ile puściła właśnie soku. I teraz będę przekładać do tych słoików. To są takie słoiki, można powiedzieć, ile one mają? czterysta, półlitrowe. To są takie półlitrowe. Nie wiem, ile tych słoików mi wyjdzie. No to zabieram się do wkładania tej sałatki. No i teraz nakładamy. Ja sałatkę wcześniej e, pomieszałam, to znaczy się wcześniej, po trzech godzinach. Dobra. I teraz słoik ładnie wycieramy. Ok.
Zakręcamy i tak każdy jeden słoik zrobimy i wstawimy później do pasteryzacji.
Ostatni moment to jest pasteryzacja naszych słoików. Wstawiamy w odstępach do garnka, wlewamy zimną wodę do wysokości trzech czwartych naszego słoika. Od momentu zagotowania się pasteryzujemy piętnaście minut. Po tym czasie wyciągamy słoiki, od razu przekręcamy do góry dnem i pozostawiamy do całkowitego ostudzenia, a następnie wstawiamy do naszej spiżarni. Dziękuję bardzo wszystkim za każdą subskrypcję, za każdego lajka i za komentarz. Zapraszam na przepisy na playlistę oraz zapraszam Was na moje grupy społecznościowe na Facebooku. Namiary na moje grupy pozostawię pod tym filmikiem. Oczywiście składniki tak samo. Ciao a tutti. Do zobaczenia do następnego przepisu.